Jak założyć tańszego Netflixa w Turcji czy Argentynie? Przede wszystkim nie warto ryzykować swoim dotychczasowym kontem i polecamy założenie nowego konta Netflix. Konto Netflix zakładamy przez V P N z ustawionym serwerem w Turcji, Argentynie czy innym tanim kraju, Brazylia czy Kolumbia mają jeszcze dość niskie ceny. Następnym kontem jest opłacenie swojej subskrypcji. Do dwa tysiące dwudziestego roku było to dość proste, wystarczyła karta prepaid typu Revolut, Cinkciarz, Curve czy wirtualna na przykład od mBanku. Obecnie najpewniejszą metodą jest opłacenie subskrypcji za pomocą gift carda, karty podarunkowej, można taką kupić na przykład na G dwa A. Alternatywną metodą, która zdaje się działać w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, jest skorzystanie z na przykład polskiego konta Netflix lub innego, do którego możemy podpiąć regionalną metodę płatności, zalogowanie się na konto przez V P N, upewnienie się, że Netflix zmienił nam region na na przykład turecki i opłacenie abonamentu polską metodą płatności lub kartą wirtualną. Czasem w ramach weryfikacji naszego regionu Netflix będzie chciał, żebyśmy podali turecki numer telefonu, na który zostanie wysłany S M S z kodem potwierdzającym. W takim przypadku możemy spróbować skorzystać z internetowych usług oferujących turecki numer telefonu, darmowych lub płatnych, jednak nie mamy doświadczenia, jakie są godne polecenia. Indie nie wymagają kodu S M S. Indie nie wymagają kodu S M S. Indie nie wymagają kodu S M S. Porównanie cen Netflixa w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, gdzie jest najtaniej. Ceny Netflixa w Turcji. Plan podstawowy czterdzieści pięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć T R Y, w przeliczeniu około jedenastu polskich złotych, jakość S D i jeden ekran. Standard sześćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć T R Y, siedemnaście polskich złotych, Full H D i dwa ekrany. Premium dziewięćdziesiąt trzy przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć T R Y, dwadzieścia trzy polskie złote, cztery K H D R i cztery ekrany. Ceny Netflixa w Argentynie. Plan podstawowy sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć A R S, szesnaście polskich złotych, jakość S D i jeden ekran. Standard tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć A R S, trzydzieści polskich złotych, Full H D i dwa ekrany. Premium tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć A R S, czterdzieści trzy polskie złote, cztery K H D R i cztery ekrany. Ceny Netflixa w Polsce. Plan podstawowy dwadzieścia dziewięć polskich złotych, jakość S D i jeden ekran. Standard czterdzieści trzy polskie złote, Full H D i dwa ekrany. Premium sześćdziesiąt polskich złotych, cztery K H D R i cztery ekrany.
Skończyła się ważność karty. Zalogowałem się na telefonie na Netflix. Odpaliłem V P N i wszedłem w centrum pomocy, gdzie połączyło mnie z konsultantem na czacie. Napisałem pod N G, że chcę dodać kartę, ale bez podawania numeru telefonu. Dostałem bez żadnych pytań formularz, który wypełniłem i wysłałem. Tyle. Wszystko działa.